CAL. Odkryj siłę społeczności.
Dzień, dzień. Ten skromny dzwonek obwieszcza, że zbliża się szczególny czas. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu Centrum Społecznościowego Paca 40 oraz Telewizji CAL składamy Państwu serdeczne życzenia. Wesołych świąt!
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli, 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 jako Bogu cześć podali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
To zapraszamy teraz pana Zygmunta Makowskiego za wzorową pracę wolontariacką na rzecz lokalnej społeczności, zaangażowanie, profesjonalizm i nieustającą życzliwość. Wielkie brawa!
Czekali, a tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a ty tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Jak mamy w gronie naszych tutaj bywalców tylu wspaniałych wolontariuszy.
Kolęda to pierwotnie historycznie radosna pieśń noworoczna, nie bożonarodzeniowa, noworoczna. Dopiero współcześnie odbieramy kolędę przede wszystkim jako pieśń religijną związaną z Bożym Narodzeniem. Kolęda właściwa to pieśń o charakterze bardzo podniosłym, a jej odmianą opartą o wydarzenia z życia codziennego jest pastorałka.
To święto Lidii jest też jakoś symboliczne, bo w naszym tutaj, Lidia jest od początku Cala, więc jest tutaj ważną, tworzy nasze środowisko od zawsze, można by powiedzieć. I to, co wiele razy powtarzamy, to to, że najważniejsi są ludzie. I bardzo się cieszę, że znaleźliśmy wspólnie czas na to, żeby się na chwilę zatrzymać i nie pędzić, jak wiecie, pędziliśmy cały rok. Ważne, żeby znaleźć taki moment na to, żeby się zatrzymać, pomyśleć, pobyć razem, popatrzeć sobie w oczy i się nie spieszyć. Bardzo i czas Bożego Narodzenia, końca roku to taki czas, w którym no, chyba wszyscy znajdujemy chwilę na to, żeby pobyć ze sobą i pomyśleć o rzeczach naprawdę ważnych. Mam nadzieję, że i w tym momencie będziemy mogli trochę pomyśleć o rzeczach najważniejszych i znajdziecie taki czas w domu, żeby pobyć z bliskimi, czego Wam w imieniu swoim, ale także w imieniu wszystkich władz stowarzyszenia, zarządu, Rady Programowej bardzo gorąco życzę. Życzymy Wam naprawdę wesołych i przyjemnych świąt Bożego Narodzenia, no i samych radości w nowym roku 2015.
Czym prędzej się Wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki dary sobie. Super. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Brawo!